Cześć, tu Windy w Bytomiu. Dzisiaj jesteśmy przy ulicy Zabrzańskiej czterdzieści sześć. Mamy tutaj Zremba mod, nie marka. Dzisiaj będzie też face reveal. Jedź. Windą. Dobra, jedzie winda. Dobra. Dobra. Mod MO-REKO. Trochę dziwnie ten Zręb tak jakby dla mnie wygląda, więc trochę się nim tak jakby boję też jechać. Zresztą plus w dodatku jeszcze mod MO-REKO, no wiedziałem. Siema. Siema. Nie wciskamy jeszcze może stopu. Fajnie ten Zręb. Fajne. Z oryginalną sklejką. Zręb mod MO-REKO. No to napiszę, że to jest mod MO-REKO. Ale prędzej nie marka. Nie działa? Nie działa. To muszę na pierwsze jechać, bo przycisk parter nie działa. Aż chyba... Hmm, zobaczymy. No nie działa. Wiedziałem, że on nie działa. Jedziemy na pierwsze, a nie na parter. Dziwne, że ten przycisk nie działa. Dobra. Myślałem, że on mnie sprowadzi na parter ten przycisk. Tak więc. To by było na tyle. Wezmę tego zręba tu na parter jeszcze. To było na tyle. Dobra. Ja już idę. Tak więc do widzenia.